Dawno, dawno temu w pewnej wiosce mieszkał sobie starszy, ubogi mężczyzna. Miał siedmiu synów, których bardzo kochał. Niestety jego synowie ciągle się ze sobą kłócili. Codziennie była jakaś sprzeczka, nieporozumienie albo gniew. Ojciec wielokrotnie próbował im tłumaczyć: dzieci, w jedności siła, nie kłóćcie się. Ale nikt go nie słuchał. Pewnego dnia ojciec bardzo zachorował. Zawołał do siebie wszystkich synów i przyniósł ze sobą wiązkę drewna. Powiedział do najstarszego syna: spróbuj to złamać. Syn próbował, ale nie dał rady. Potem próbował drugi, trzeci, aż wszyscy, ale nikt nie zdołał złamać wiązki. Wtedy ojciec rozwiązał sznurek, który trzymał drewno razem i rozdał każdemu po jednej gałęzi. Teraz każdy bez trudu połamał swoją część. Ojciec uśmiechnął się i powiedział: widzicie? Gdy jesteście razem, nikt was nie złamie, ale gdy się rozdzielicie, każdy może was łatwo pokonać. Synowie zrozumieli lekcję. Od tego dnia żyli razem w zgodzie i nigdy więcej się nie kłócili. Morał: w jedności siła, w podziale słabość.